Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie czytanie dla ryb na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Z tego powodu życzę wszystkim rybom wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń, jak najmniej problemów, a jak najwięcej samych przyjemnych rzeczy. No i nie przedłużając, rozpoczynamy czytanie. Oczywiście przypominam, bo muszę to zawsze zrobić, że czytanie jest ogólne i na pewno nie będzie ze wszystkimi rezonować. Jeżeli nie pasuje w danym momencie, można przesłuchać czytanie później, bo to jest na cały miesiąc. Energie w tarocie są płynne, czas też i tutaj może nie pasować w danym momencie. Można odsłuchać całkiem później i też może pasować. Z jaką energią ryby wchodzą? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Jak wy się czujecie <clears throat> w danej energii? Jaka jest przy was energia? Co przychodzi z zewnątrz? O czym nie wiecie, nie spodziewacie się? I wynik. Na spodzie, na spodzie jest szóstka mieczy w odwrocie, czyli jest tu coś przyblokowane. Albo ktoś chciał wyjechać, coś zmienić, jakieś po prostu poczynić zmiany, czy to zawodowe, czy osobiste i zmienić w ogóle miejsce zamieszkania, albo, <clears throat> albo, albo po prostu no, zostawić to coś, co mu nie służy, co po prostu nie funkcjonuje już, ale coś się przyblokowało. Może być też, że jakiś wyjazd w ogóle, nie że przeprowadzka, tylko ogólnie wyjazd, jakiś postęp w jakiejś dziedzinie życia, czyli coś nie ma, nie, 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 po prostu nie ma postępu w czymś. Coś jest przyblokowane.
I ja tutaj od razu, tak jak poprzednim razem, również będę dokładać, czytać i dokładać. <clears throat> No tu na środku mamy maga w odwrocie albo jakieś informacje nieciekawe. Może być też osoba manipulująca. Zaraz sprawdzimy, co my tu mamy. I mamy tak. Może być, że jakaś osoba, to jest przeszłość, to jest karma, to jest dzieciństwo, jakieś informacje, wiadomości. Może być, że ktoś powraca z jakiejś przeszłości, która dla was nie była, nie była miła, nie była dobra, jakaś smutna może. Czy to z dzieciństwa, czy to z przeszłości, no dość dalekiej może być też przeszłości. To jest osoba spod znaku bliźniąt. Osoba tutaj w tej pozycji w odwróconej, to ona jest taka manipulująca bardzo. Bo tu w tej zawsze mówię, że to jest jakiś czaruś taki. <clears throat> też, też potrafi. Ale ta osoba manipuluje. Manipuluje przede wszystkim słowem. To nie jest diabeł, ale ta osoba manipuluje słowem, bo ona umie i wie, jak podejść do, jak, do osoby. Umie tak powiedzieć to, co potrzeba, aby odpowiednio zadziałać. Więc może być, że tu się pojawi przy was taka energia. Może być też, że coś kończycie, coś kończycie, albo nie możecie rozpocząć. Mogą być też jakieś złe informacje, jakieś wiadomości. Albo nie, nie możecie czegoś rozpocząć, bo jeszcze nie macie odpowiednich um, narzędzi, środków do tego, aby coś rozpocząć. Normalnie w pozycji prostej to tu wszystko się udaje, bo ta osoba ma wszystko, co jej potrzeba, aby rozpocząć, aby zadziałać.
Natomiast w tej pozycji nie ma. Nie ma tych środków wszystkich wystarczających. Nie może zadziałać. Może być też, że kończy z jakąś firmą, która, z którą w przeszłości współpracowała osoba, czyli ryby. No ale dalej zobaczymy, co tutaj wyjdzie. Podstawą tego jest albo osoba, tu są też, też panna, byk, koziorożec, tu jest też panna, albo jakieś dzieci, jakiś początek, jakiś kurs. No tutaj mogłoby być, że jakieś dzieci, albo że ktoś, jakieś kursy też mogłyby być zawodowe, jakieś podnoszenie kwalifikacji. No tu też jest nauka, też by można było, czyli jakaś nauka. Może tutaj nie macie wystarczających kwalifikacji, aby rozpocząć jakieś, jakąś pracę w jakiejś firmie. I tu trzeba będzie się zainteresować, poszukać jakichś informacji, rozpocząć jakiś kurs. Może to być, że ta firma już kiedyś u Was funkcjonowała, czyli była, pracowaliście w niej, teraz ponownie. Tylko że tu jest ta karta w odwrocie, także nie wiem, czy Wy byliście zadowoleni z tej, z tej firmy, bo tu na razie tak mi się pokazuje na pracę, na firmę. Ale tak jak mówiłam, może to dotyczyć również jakiejś osoby. Tu są pokazane również dzieci, więc może być, że jakieś problemy z dziećmi. Podstawą tego właśnie są jakieś dzieci. Co pomaga lub przeszkadza? Raczej pomaga. Rozsądne podejście do sprawy. No chociaż tu karta wyszła w odwrocie, tu jakiś dom, rodzina jest w odwrocie. Więc może być, że no może być też, że wyjście, chociaż tu jest przyblokowanie, a to są dwie sprzeczne energie. Tu jest zablokowanie się, czyli rozmyślanie, zastanawianie się, natomiast tu jest wyjście. Wyjście z jakiegoś domu, z blokady, czyli ryby musiałyby tutaj się zastanowić, żeby wyjść może do świata. Nie myśleć i nie siedzieć na okrągło w tych, w tych myślach, nie izolować się, tylko wyjść do świata. I to by było to, co pomaga. Czyli może nie skupiać się tylko na jednym czymś, czego się trzymacie od dawna, bo to było dla was może bezpieczne i na przykład w danej firmie, czy, czy w danym związku na przykład z kimś siedzieliście, czy siedzicie i trzymacie się tej osoby.
Tylko po prostu wyjść, opuścić tą strefę komfortu może i wyjść do świata, rozpocząć coś nowego. Podstawą te dwie karty również oznaczają rozpoczynanie czegoś nowego, rozpoczynanie pracy, rozpoczynanie nauki, rozpoczynanie działań. No i te kar- ta karta również oznacza bliźnięta, waga, wodnik. Co odchodzi? Odchodzą trzy miecze, czyli jakiś ból. No i jest tu poparte tą kartą piątka kielichów, rzeczywiście. Zdrada, ból, żal, rozpacz, strach, poczucie oszukania, bycia oszukanym, zdradzonym, e, te noże w sercu, czyli takie po prostu, taki po prostu ten ból aż do, do, do samego serca. Czyli tu to odchodzi. To odchodzi. A teraz nie wiem, czy to z powodu tej osoby, jakiejś informacji, czy z powodu przeszłości jakiejś, czy z powodu dzieci, ale są tutaj jakieś, jakieś żale. Odchodzi to, albo to będzie odchodzić, bo może to po prostu się zadziać dopiero, że ktoś tutaj się poczuje zdradzony, oszukany, zraniony, przybity z bólem serca, będzie miał żal do jakiejś osoby, będzie miał po prostu pretensje, będzie przeżywał bardzo, i, ale to potem odchodzi do przeszłości, czyli może być tu, że ta osoba, ta manipulująca tutaj, ze złej przeszłości, z którą coś się rozpoczęło, ale to był tylko taki początek, taki, taki świeży, tylko, tylko taki początek i e, tu odchodzą jakieś złe energie. Pomóc tylko może w tym wszystkim właśnie te wyjście z tego, z tego zamknięcia się w sobie, z tej blokady. Co przychodzi? No, po smutkach zawsze przychodzi jakieś przeżycia, no to, to potem przychodzi szczęście, radość. Jeżeli się coś przerobi, przepracuje, przetrawi, e, przeleczy swoje serce i te swoje uczucia, odczucia, no to przychodzi tutaj ta karta dziewiątka, dziewiątka kielichów, czyli jakaś radość jest, wprawdzie samemu, ale jest.
Jest tutaj karta strzelca, albo strzelec powróci, albo tu zakończy, kończy się związek jakiś. No. Bo równowaga też mówi o zakończeniu związku, w którym była niezgodność charakterów. I z tego powodu jakoś ryby bardzo nie przeżywają tego, jakoś ba- tak bardzo nie przeżywają. Co niektórzy trochę tu nadużywają, może sobie poprawiają humor alkoholem, jakieś imprezy. No tutaj jest nie tylko nadużywanie alkoholu, ale może być i przejedzenie się, ale ogólnie osoba czuje się dobrze. Czyli ogólnie tu emocjonalnie, tu jej nic nie brakuje, materialnie. Jedynie i może, i może to akurat to, że się coś kończy, to nie jest takim problemem dla tej osoby. Co w głowie, w myślach, w planach? Blokada. I tu jest pokazana, i tu jest pokazana blokada. Blokada na kontakty. Blokada na kontakty ze światem, z ludźmi, z osobami. Nie ma komunikacji, nie ma porozumienia, nie ma działania, nie ma wyjazdów zagranicznych i nie ma ogólnie wyjazdów. Nie ma. Nie ma tu takiego postępu. Czyli ryby tak planują, żeby się przyblokować, żeby się nie komunikować ze światem, żeby się odizolować. E, jeśli chodzi o komunikację. Nie wiem, do kogo to będzie. I co my tu mamy? Jaka jest energia przy was? Jak wy się czujecie? Czujecie się niestabilnie. Nie czujecie stabilności. Nie czujecie bezpieczeństwa. Czujecie się wy, wybici z jakiegoś takiego, pokazane jest wybicie z takiej stabilności, no, zakończenie jakiegoś związku. To jest zakończenie związku, zakończenie związku. Czyli zakańczacie. Tak się czujecie w takiej energii. Zakończania czegoś. Ten związek, ten związek to jest zakończenie. Energia z zewnątrz. Energia z zewnątrz, no to jest karta również ryb. Albo to jest wasz partner jakiś, albo to jest energia wasza, że tu, tak choćby ta karta też potwierdzenie, tu czujecie się emocjonalnie nawet, nawet, nawet dość dobrze po przeżyciu tego wszystkiego.
Czyli tu stabilność emocjonalna, ta osoba w pozycji prostej to nie jest odwrócenie, że tam jakieś ma problemy psychiczne. Ona tu jest stabilna. To jest król zresztą, nie rycerz. Uczuciowa, stabilna, chętna do pomocy, dobry negocjator, mediator, który pomaga. I albo do pań przychodzi taka osoba z zewnątrz, która się pojawi. Zaraz zobaczymy jeszcze tu po dołożeniu. O! No, tylko że tutaj się pojawia przy tej, przy tej osobie jakiś diabeł. Czyli uwaga, jeżeli byłaby sama ta karta tu, może to byłoby dobrze, ale ja dokładam wszystko, czyli jakieś tu wskazanie jest, aby uważać, bo albo ta osoba jest toksyczna, albo ta osoba ma problem. Tak tu powiedziałam, może sobie popijać. Może być uzależniona od czegoś. Może być uzależniona od czegoś. No może też być, że co niektórzy wychodzą z jakichś uzależnień, zakończają coś, ale zawsze tu widzę jakąś obsesję w tej karcie. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie. No, że ktoś przyjdzie do was z jakąś propozycją, też trygon wody. Tu jest też trygon wody, skorpion, rak, ryby, tu skorpion, rak, ryby. A wy nie będziecie wiedzieć, jaką podjąć decyzję. Bo może są dwie osoby, może są dwie prace, jeśli by chodziło. Są dwie opcje, które są dla was bardzo korzystne i nie potraficie zrezygnować z żadnej, więc propozycja spotkania, randki, czy jakiegoś rozpoczęcia jakiegoś związku, czy jakiejś pracy, no to jest dla was problemem, co wybrać. Na wyniku, na wyniku jest tutaj, aby się kierować intuicją, szukać jakichś informacji. To jest znowu powtórzenie tej karty, tylko że ona jest w odwrocie. Albo e, tu się pojawia jeszcze osoba. Czy to dziecko jest przeciwne czemuś wasze, z trygonu na przykład wody, wodni, yy, przepraszam, powietrza, wodnik, bliźnięta waga, Albo jakieś nieciekawe informacje przyjdą. Ukryte, ukryte informacje. Na koniec tu jest jakieś informacje, ale niezbyt ciekawe przyjdą, które były ukryte przed wami. Tu jest też pokazane, aby się kierować intuicją, jeżeli poszukujecie informacji. Ta osoba zawsze mi się pokazuje jako osoba niedojrzała, nie dość, że niedojrzała, to jeszcze na dodatek pyskata, krnąbrna, e, złośliwa, dokuczliwa, plotkara. Tak więc albo ta osoba, to będzie ta osoba, to jest rak, to jest ta osoba spod znaku raka, albo taka energia tu przyjdzie jakaś, że się dowiecie jakiejś informacji od jakiejś starszej osoby, może od jakiejś osoby samotnej też może być. Chyba że wy będziecie w tej energii, tej energii kapłanki. Zazwyczaj kobiety samotne, może tu tak po prostu jakiejś informacji się dowiecie, albo same będziecie w tej energii, nie będziecie chciały się komunikować, jako te ryby, które zostały oszukane. Tutaj nie wiecie, co zrobić, tu jakieś osoby jeszcze przychodzą z zewnątrz, jakieś toksyczne. Tak więc może się okazać, że po jakimś dojściu do równowagi, po jakimś przejściu jakiejś trudności, po zakończeniu jakiegoś związku czy pracy, e, dochodzicie do jakiegoś takiego spokoju, takiego swojego. No tu jest też zakończenie, tak mówiłam, tego związku. No tu jest też pokazana równowaga, tak, taki balans też może być. No ale przede wszystkim tu nie wiecie, czy przyjąć, czy nie przyjąć ten, ten kielich od kogoś. Może to być, że to ta osoba przychodzi z zewnątrz i wy się nie spodziewacie, że ona przychodzi do was z tym kielichem. No. Może być, że to jest ta osoba manipulująca, która kiedyś, kiedyś was zraniła, czy, czy mo-, może być, że was zrani, albo zraniła was i wy po przejściach jakichś, bo to jest czas przeszły, to jest to, co odchodzi, ale może już to odeszło, może odejść dopiero. Czyli może się coś zadarzyć i będzie jako przechodzi do przeszłości, a może to już się już dawno zakończyło, że taka osoba z przeszłości złej tutaj i tu się może pojawić, bo tak się tu po, te karty ze sobą tak łączą, że ta osoba może się pojawić powtórnie Z zewnątrz, ta, która tu z przeszłości wami manipulowała, zako-, za-, rozpoczęła coś z wami, ale to się nie rozwinęło, bo tu są karty, karty y, tych giermków. Może być też, że podstawą tego, że się tu coś nie rozwinęło, to były dzieci. Dzieci. Że to się tak zadziało. No ale tu jest tak, że co wam pomoże? Pomoże wam wyjście. Wyjście z domu do ludzi. Nie siedzenie i nie blokowanie się. Takie tu widzę, takie tu widzę karty. Relatywnie by było z pracą, chociaż tu widzę bardziej na związki. Relatywnie byłoby z pracą, bo tak rozpoczęłam o firmie, że tu zakończycie jakąś y, współpracę, bo tu są zakończenia, dużo jest zakończeń i przyjdzie do was jakaś oferta nowa, tylko wy nie, nie wiecie, czy przyjąć tą ofertę. No oferta kielichowa z kielich, no to no jest to trochę niepewne, bo kielichowy to jest niepewny, ale zazwyczaj w kielichach to jest spełnienie marzeń, więc może być, że jakaś praca wasza, która by się miała rozpocząć, to byłaby, o wyszło, że praca marzeń mogłaby być, tylko wy nie umiecie podjąć decyzji. No. Tu może tutaj na wyniku, że praca, praca jakaś ezoteryczna też również, no tylko musicie mieć informacje jakieś. Nie wiem. Co niektórzy oczywiście, ryby są bardzo intuicyjne, więc tu może być, że intuicja jest bardzo potrzebna. Na wyniku, no to było to. Teraz tutaj co mamy za radę? Rada jest, aby tutaj podpisać umowę, porozumieć się z kimś, bo tu jest porozumienie, tu jest przyjaźń, porozumienie, zakochanie. No, tu jest taki wybór, no wybór, raczej w tym to jest wybór, ale może tu porozumieć się z kimś, porozmawiać, porozumieć się z kimś, bo to jest ładna karta. Może tu przyjdzie właśnie ta nowa, nowe uczucie, nowa osoba. I dlatego ta karta wyszła, że tu coś się rozpocznie nowego, coś dobrego. Tylko musicie się zdecydować na coś. Czy to praca, czy to związek. No.
Tak więc tyle by było dla ryb. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Życzę im wszystkiego najlepszego i proszę o lajki, subskrypcje i komentarze, które są dla mnie bardzo ważne. Z góry serdecznie dziękuję i zapraszam do następnego razu.